Jak co roku przeżywamy w tym pięknym lipcowym czasie święto Polskiej Policji Państwowej. Dla wielu czasie wakacyjnym, dla policji nierzadko czasie szczególnie wytężonej służby. I już samo to zdanie zawiera specyfikę służby środowiska policyjnego, by jedni mogli nie tylko spokojnie odpoczywać, owocnie przeżywać, wypełniać swoje życiowe zadania, inni, stając na straży poszanowania praw, porządku publicznego, ładu społecznego, podejmują wytężoną służbę, obowiązki, pracę.
Chciałbym pogratulować wszystkim Państwu, którzy zostaniecie za chwilę odznaczeni, wyróżnieni, awansowani. Cieszę się, że daliście mi szansę i powód wypełnienia mojego obowiązku jako przełożonego i na te laury po prostu zasłużyliście, zapracowaliście. Jestem dumny, Szanowni Państwo, że jestem Waszym dowódcą.
Ale Państwa służba jest związana również z tym, że narażacie swoje zdrowie, ale również życie dla ochrony najwyższego dobra, jakim jest dla naszych obywateli, dla naszych rodaków ich zdrowie, bezpieczeństwo, życie. Służycie tej sprawie, której przysięgaliście Rzeczpospolitej, ojczyźnie i rodakom.